Niestety wymiar sprawiedliwości nie zawsze sobie z tym radzi. No i też niestety jest zbyt mała świadomość w społeczeństwie. To zresztą jest bardzo trudny problem, który sprawia, że czasem nawet trudno to zgłosić. No bo właśnie, to wydaje się takie niewinne, że co, no napisał list, zadzwonił, zakochał się.
Przecież się zakochał, tak?
Tak, to jest bardzo częste tłumaczenie. Więc no, z jednej strony ofiara i jej otoczenie może to bagatelizować, z drugiej strony może mieć poczucie winy, że no może dała mu jakąś nadzieję, bo się uśmiechnęła, bo porozmawiała. Potem jest to jeszcze strach, co on może zrobić, no ale właśnie ta niepewność, no czy to faktycznie jest przestępstwo, czy mama iść aż na policję, czy do prokuratury. No ale niestety też i policja, i prokuratura również miewają takie podejście. Nie chcę mówić, że zawsze, no bo są tu też pozytywne przykłady, ale niestety ze swojej pracy znam też historię, że kobiety chodziły zgłaszać, że ktoś za nimi od lat chodzi, robi też no, okropne rzeczy, nie wiem, przebija im opony, wchodzi do domu, dzieją się tam już naprawdę takie rzeczy, które łatwo byłoby jako właśnie groźby czy jakieś zagrożenie skwalifikować, a mimo to nic się nie dzieje.